Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. A dziś rozmawiamy o to taka może niespodziewany temat, o takiej nagłej aktywności Centralnego Biura Antykorupcyjnego, które przez tydzień wykonało więcej działań wymierzonych w korupcję w rządzie niż przez 8 lat. Co takiego się wydarzyło? W pierwszym rzędzie zatrzymali jednego z byłych wiceministrów i polityków PiS-u, któremu, uwaga, postawiono zarzut przyjmowania wpłat na partię, znaczy na swoje konto jako formę łapówki. To jest no, taki zarzut, który można postawić wszystkim czołowym politykom tej partii, ponieważ jak wiemy, pamiętamy, Joachim Brudziński miał bodajże 83% wpłat od ludzi, którzy pracowali w spółkach Skarbu Państwa, którym załatwiano pracę. Więc sprawa korupcyjna to jak najbardziej. I druga rzecz to jest wejście wczorajsze do Agencji Restrukturyzacji, przepraszam, do Agencji Rezerw Strategicznych. To jest taka agencja, o której Tomek tutaj mówił Państwu, że to jest wielka.
Taki prywatny folwark Dworczyka i Morawieckiego.
Tak, tam było po prostu bardzo dużo no, wałów, jakby to ująć, to po prostu tam była, on przede wszystkim nie wpuścił tam nawet Najwyższej Izby Kontroli, żeby nie mogli go sprawdzić. To też była taka historia, więc ta agencja, ta dawna Agencja Rezerw Materiałowych to są naprawdę gigantyczne wały. Zresztą to była taka korespondencja, że Cieszyński kupował coś, przepłacał i następnie oddawał to państwowym rezerwom. Zobaczymy, co oni potem z tym zrobili, bo ten mechanizm miał być zrobiony. I jak ustalił Tomek Szwejgiert z Wiewiórkami, wejście do właśnie tej Agencji Rezerw Strategicznych Skarbu Państwa ma na celu, uwaga, wspomożenie i zablokowanie ewentualnych doniesień do prokuratury na Dworczyka i Morawieckiego, bo nie będzie przecież sprzętu komputerowego i nie będzie dokumentacji, ponieważ ta będzie w CBA. Więc na tym polega pomysł, żeby opóźnić pociągnięcie do odpowiedzialności tych panów. Gra Stróżnego, jak on lubi się nazywać, pułkownika Stróżnego, który jest szefem CBA, przyszedł tam z Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. To jest funkcjonariusz zamieszany w sprawę Barbary Glidy. Tam mu udowodniono, że minął się, czyli krótko mówiąc podał przed organami państwa nieprawdę. Ta sprawa wyszła na chwilę, nikt nie wyciągał wobec niego konsekwencji. Przypomnijmy zresztą sprawę, że bodajże chyba najlepiej to pokazał kiedyś Sylwester Latkowski w dokumencie Wszystkie ręce umyte. Cała ta sprawa nigdy nie została wyjaśniona. Przypomnijmy, nie dość, że podstawy wejścia do posłanki byłej posłanki, byłej polityczki były bardzo wątłe, to jeszcze na dodatek zrobiono z tego show telewizyjny. Po prostu próbowano, jak zwykle w takich sytuacjach, po prostu upokarzać zatrzymanego, zrobić z tego po prostu materiał filmowy. Jak zachowywał się Ziobro, to trzeba poczytać wypowiedzi Janusza Kaczmarka, który opowiadał o tym, że Ziobro po prostu wpadł w histerię i myślał, że będzie musiał zapłacić po prostu więzieniem za tą sprawę. Szkoda, że tak się nie stało. Tomku, Stróżny gra przede wszystkim o to, żeby opóźnić albo uniemożliwić, chociaż to jest śmieszne, że im się wydaje, że w Polsce, w której rządzi Donald Tusk, który pamięta, co mu zrobił Mariusz Kamiński, pomysł, że Stróżnemu się wydaje, że on przeżyje więcej niż kilkanaście dni na stanowisku szefa CBA. To jest naprawdę bardzo ciekawe.
Szanowni Państwo, Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych wielokrotnie była obiektem prób badań przez posłów, przez posła Szczerbę, przez posła Jońskiego, przez NIK, przez wielokrotnie zwracano się z pytaniami i wyglądało tak, że albo nie było szefa, bo był gdzieś na urlopie, a NIK również nie mógł dokładnie zbadać Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Przypomnę, czym zajmowała się Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych. No między innymi Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych zajmowała się skupowaniem węgla. Ten węgiel leżał na hałdach i był własnością Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Później okazało się, że w pewnym momencie zabrakło tego węgla, nie było węgla. Szanowni Państwo, no, ostatnio ta słynna sprawa z wydaniem 200 milionów złotych na sprzęt dla osób niepełnosprawnych, czyli jak gdyby scentralizowanie tych zakupów, zabierając te zakupy z poszczególnych sklepów czy różnych tych jednostek służby zdrowia, które kupowały sprzęt rehabilitacyjny, który jest sprzętem takim dedykowanym do poszczególnych pacjentów. Tutaj bardzo ciężko jest kupić sprzęt, który jest taki o takiej bardzo ogólnej charakterystyce. Tutaj rzeczywiście to miało swój sens, że ten sprzęt był kupowany przez różne jednostki służby zdrowia, a nie Rządową Agencję Rezerw Strategicznych, która wydała 200 milionów na zakup sprzętu, bo przecież ludzie mają różne schorzenia dla osób niepełnosprawnych. Ale to oczywiście to też miało być przedmiotem tutaj różnych kontroli był olbrzymi problem. Przypominam Państwu, że Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, już były pytania, bo na kilka dni przed ogłoszeniem pandemii sprzedała za kwotę bardzo niską jakieś maseczki, jakieś maski, które później zostały dużo drożej sprzedane do szpitali. W ogóle tutaj w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych znalazły się te słynne respiratory od handlarza bronią. Tutaj część w ogóle tych zakupów szczepionek, teraz te, jak wiecie Państwo, te szczepionki mogą być utylizowane, olbrzymie ilości szczepionek. Zakupy zbrojeniowe, zakupy żywności. Tutaj, szanowni Państwo, zobaczcie sobie, jaki budżet ma w tej chwili Agencja Rezerw Strategicznych, Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych. Ten budżet wzrósł kilkukrotnie za czasów Morawieckiego. Zobaczcie Państwo, że jak Kaczyński nakazał odwołać Dworczyka, to jak Kuchciński wszedł na miejsce Dworczyka do Urzędu Rady Ministrów, nic się nie zmieniło. Dworczyk cały czas odpowiadał za Rządową Agencję Rezerw Strategicznych. Wielokrotnie robiliśmy o tym materiały, pokazywaliśmy Państwu. Teraz zrobiono wszystko, żeby opóźnić, żeby nie dopuścić do tych materiałów. To jest śledztwo na zlecenie prokuratora. Teraz niezwykle istotne, który prokurator zlecił to śledztwo. No i teraz okaże się, no przecież nie może tego sprawdzać, bo to śledztwo już jest w prokuraturze. CBA zabezpieczyło komputery, zabezpieczyło rzeczy. Mam nadzieję, że tam nie będzie tych słynnych przypadków, jak u pana senatora Brejzy, że pękały dowody. To jest, szanowni państwo, to jest działanie na krótką metę, bo to wszystko zostanie ustalone. Natomiast teraz w tym gorącym okresie, teraz kiedy jest komisja do spraw Pegasusa, komisja do wyborów kopertowych, to jest niezwykle istotne. Nie chcą, żeby tutaj również nowi ludzie już z rządu Donalda Tuska, którzy będą mianowani właśnie do Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, mieli podstawy do złożenia zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa. No bo skoro nie będzie dokumentacji, <laughs> skoro nie będzie dowodów, no to sprawa jest już w prokuraturze, no to nawet może być bardzo poważny problem z dostępem do tych materiałów. Oni już muszą działać po nowemu. Nie mogą zobaczyć, co się działo wcześniej. Szanowni Państwo, no to jest tak Jasny i klarowny ruch. Jest akurat, zobaczcie Państwo, na chwilę przed powołaniem nowego rządu. Przecież chyba pan pułkownik Stróżny zdaje sobie sprawę, że to nie zmieni jego pozycji. Tutaj wcześniej pan pułkownik Stróżny był uprzejmy wysmarować takie pismo, tak jak kiedyś mówił, donos do różnych organów Unii Europejskiej, że jak to jest, że chcą odwołać
Odwołać, zlikwidować.
zlikwidować CBA. Tutaj jest inna narracja, zobaczycie Państwo, jaka będzie narracja dalsza. Dalsza narracja będzie taka, że polskie CBA odpowiada między innymi za to, żeby na Ukrainę był wysyłany sprzęt wojskowy. Między innymi ma bardzo duży wpływ na to. No, współpracuje bardzo blisko z ukraińskim NABU i tam, szanowni państwo, no bez polskiego CBA, jeżeli w Polsce nie będzie akurat CBA, które zajmuje się antykorupcją, no to dlatego po prostu Amerykanie przestaną wysyłać pomoc zbrojeniową na Ukrainę. To są oczywiście głupoty, szanowni państwo, ale oni robią to, mają tendencję do takich działań, no, jak w soczewce jest ta wczorajsza sprawa z tym lobbystą na terenie Sejmu, który okazał się bzdurą. Ten pan też o wzroście tam pralki Polar, ten pan Gosek czy Gosek, ja nie wiem, jak on się nazywa, ten przemiły człowiek, który wpadał rozbijać te wszystkie konferencje Koalicji Obywatelskiej, jeszcze inne. I on wpadł i wczoraj mówił, że jest lobbista na terenie Sejmu. Okazuje się, że to jest człowiek, który pracuje w różnych komisjach sejmowych, bardzo długo, ekspert. Szanowni Państwo, no po prostu komedia. I teraz w tej chwili całe znaczenie CBA będzie niezwykle istotne. Dla Dworczyka i dla Morawieckiego olbrzymim bólem, my trąbimy o tym, szanowni państwo, od tak długiego czasu. Największym bólem jest Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych. W tej chwili wydaje im się, że będą mogli zahamować tę sprawę. Spodziewam się, że jak będzie nowa prokuratura, to już nie będzie takiego problemu z dotarciem do dowodów. Także to jest zamurowanie na chwilę, a jeżeli będą tam coś ukrywali, to mają straszny problem, jeszcze większy niż mają, niż jest.
Znaczy, Tomku, przede wszystkim zacznijmy od tego. Centralne Biuro Antykorupcyjne pod rządami pana pułkownika, skoro tak bardzo lubi, Andrzeja Stróżnego, zajmowało się działalnością przestępczą, między innymi na moim i na twoim kierunku.
Bo przypomnijmy, to on rządził wtedy, kiedy CBA wziął udział w prowokacji przeciwko tobie, w której, uwaga, czynny współpracownik CBA pomówił ciebie o to, że 2 lata wcześniej, a czy dwa, dobrze mówię, nawet więcej, że 4 lata wcześniej, 4 lata wcześniej, będąc współpracownikiem CBA, ABW i CBŚP, brał udział w twojej grupie, zorganizowanej grupie przestępczej.
4 lata wcześniej.
No i wyłudził na twoje polecenie VAT, którego jednak nie wyłudził, bo później ktoś mu kazał wpłacić. Ten ktoś, kto mu kazał wpłacić, to akurat prawdziwy właściciel tej firmy. Zrobili jakąś dziwną konstrukcję, natomiast było jasne od samego początku, że sprawa jest polityczna i Stróżny na to przystawał. Stróżny przystawał na różne prowokacje przeciwko tobie, przeciwko mnie. Mówiliśmy o tej operacji M-Forum, którą robiła katowicka delegatura CBA. Oprócz tego były też operacje z Krakowa, były operacje z Lublina. Więc
Wjazd do mojego byłego biura, które było blisko biura Jarosława Kaczyńskiego, gdzie funkcjonariusze z delegatury w Łodzi ukradli dokumentację oraz twarde dyski znajdujące się w tym biurze. I do tej pory trwa przepychanka, żeby przesłuchać świadków tego. Rzeczywiście taka sytuacja miała miejsce, to zostało ukradzione. <laughs> Nie zostawiono, ja byłem wtedy w więzieniu, nie zostawiono żadnego pokwitowania, nic nie zrobiono. Proszę sobie, pozabierano dokumenty i między innymi zabrał je ułaskawiony razem z Kamińskim Grzegorz P., były wiceszef CBA. <laughs> To tak, to jest już oczywiste w ich działaniach.
nie, mamy do czynienia z sytuacją, w której służba antykorupcyjna, jaką jest służba, którą jest CBA, zachowuje się po prostu jak ramię polityczne partii, która zajmuje się kryciem dowodów, znaczy ukrywaniem dowodów, doprowadzaniem do sytuacji, w której prawdziwe przestępstwa korupcyjne nie są karane. Przypomnijmy, no, pan Stróżny był szefem CBA w czasach tych największych wałów na maseczkach KGHM, na respiratorach. To jest człowiek, który nie ścigał korupcji, nie dopatrywał się żadnych ukrytych motywów, na przykład w ujawnionych przez Najwyższą Izbę Kontroli. Przecież Najwyższa Izba Kontroli wysłała w tej sprawie zawiadomienie do prokuratury, że Cieszyński kupił respiratory, które w ogóle nie nadawały się do używania wobec ludzi z COVID-em, ale oni je kupili w trybie pilnym, zapłacili za to 10 razy więcej ponad niż chciał, nawet chyba 11 razy albo nie 12, niż chciał producent. I wrzucili te respiratory do agencji właśnie tych rezerw strategicznych. I wiecie Państwo, no to jest ten moment, w którym Centralne Biuro Antykorupcyjne wchodzi i używa tego. No to jest też facet, który, wiecie Państwo, to jest człowiek, który przychodzi do pracy, dowiaduje się, że jego podwładni wykorzystują nielegalne narzędzie, którym jest Pegasus i on nic z tym nie robi. On ma gigantyczne problemy, Stróżny. Ja powiem szczerze, nie wiem, w którym momencie on sobie wyobraża, że jest w stanie wytworzyć jakieś pozytywne publicity, jakiś pozytywny wizerunek wokół siebie, który pozwoli mu, no, który no,
Pozwoli mu zachować stanowisko,
tak, znaczy, no tak, dokładnie.
miękko wylądować, o tak to powiedzmy.
Tak, znaczy w jakimś
Pamiętacie Państwo o tej konferencji, o tym spotkaniu nieformalnym w Lucieniu, o którym mówił Paweł Wojtunik. Ta awantura z tym śledztwem, te rzeczy, które były tam zorganizowane, to należy sprawdzić, w jaki sposób funkcjonariusze CBA byli motywowani przed samymi wyborami do tego, żeby działać i bronić reżimu Kaczyńskiego. No i tutaj wychodził pan Stróżny, bronił tego towarzystwa, robił filmiki propagandowe. Pamiętacie Państwo, jak to wyglądało? Oczywiście wszyscy zaatakowali Pawła Wojtunika, później atakowali teraz Tomasza Kaczmarka. To się wszystko wpisuje w ten strach, który ogarnia ich. Natomiast jeszcze raz powtarzam, Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych to prywatny folwark Morawieckiego i Dworczyka. To ich pasik, tak to trzeba powiedzieć. Dlatego niewątpliwie próba schowania, przytrzymania tych materiałów u siebie to jest próba na krótko. Rzeczywiście. Ale ja już czytam, że pan poseł Szczerba wypowiada się i ma podobne zdanie, że tutaj to wygląda bardzo dziwnie. No, jak widzicie Państwo, było tyle czasu wcześniej, nie można było podejmować tych działań. Teraz na 3 dni przed utratą władzy można. Trzeba. Nie ma. Szanowni Państwo, śledztwo jest tylko w sprawie. Tam nie jest oczywiście nikt z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych czy od nadzorujących Agencję Rezerw Strategicznych Obiektem, figurantem tego śledztwa jest po prostu rządowa agencja. <laughs> Trzeba wejść i sprawdzić i zabrać materiały. No to jest jeden, jeden wielki cyrk. Jak widzicie Państwo, teraz również już są te spektakularne awantury pomiędzy Kamińskim a Obajtkiem. Tutaj jest kolejna, kolejna próba, tutaj już pan pułkownik Wacławek dochodzi do wniosku, że on swoje na tym ugra, że oni są fachowcami i w tej chwili pokażą, że od dawna zwracali uwagę na to, że i Obajtek, i tam jeszcze chodzi o pana Sołowowa, no, mogą nie spełniać warunków bezpieczeństwa dla tego jednego z najważniejszych kontraktów w Polsce. Szanowni Państwo, znowu ruchy pozorowane, przepraszam za wyrażenie, gównoburza, awantura pomiędzy nimi, a tak naprawdę przyjdzie leśniczy i pokaże, gdzie tam jest problem. I tak to będzie, i tak to będzie wyglądało. I ci wszyscy ludzie, którzy sądzą, że tymi pozorowanymi ruchami, które zaczynają się od konfliktów wewnętrznych, nagle zrobią po tak długim czasie, wyrobią opinię u nowych władz, że oni są bezstronni. Oni działają tak samo jak są przestępstwa czy jakieś nieprawidłowości ludzi związanych z PiS-em, jak i z opozycją oczywiście. Także poczekajmy spokojnie. Spodziewam się, że tutaj już nawet pan minister Siemoniak również tą sprawą się zajmie.
Znaczy, powiem w ten sposób. Andrzej Stróżny musi odejść jak najszybciej od CBA. CBA musi zostać zlikwidowany, ponieważ tego się nie da uzdrowić. Wiadomo, że na przeszkodzie likwidacji Centralnego Biura Antykorupcyjnego będzie stał Andrzej Duda, więc ono zostanie zlikwidowane najprawdopodobniej dopiero w momencie, kiedy on przestanie być prezydentem, czyli najpóźniej jest to sierpień 2025 roku i w tym momencie CBA przestanie istnieć. Stróżnemu się wydaje, że być może uda im się zrobić, to przepraszam za określenie, jakąś stójkę w zwisie, czyli po prostu uda im się jakoś przetrwać i do tego czasu, aż, że tak powiem, wtedy Czy jakieś zablokowanie jego odwołania. Powiem szczerze, nierealne, dlatego że Donald Tusk się bardzo dużo nauczył. W 2007 roku on popełnił błąd, odpuścił sprawę Beaty Sawickiej. Wydawało mu się, że odwołanie Kamińskiego będzie wyglądało na prymitywną zemstę za sprawę Beaty Sawickiej. Tak naprawdę należało się bardzo mocno przyjrzeć wtedy tej sprawie od razu. To, że to była prowokacja nielegalna, no to wyszło parę lat później, już po wyroku sądu, no, który ją uniewinnił, który właśnie wtedy stanął na stanowisku, że nie było w ogóle żadnych podstaw przeprowadzania tej prowokacji. Czyli krótko mówiąc, panowie sobie wybrali posłankę, zrobili sobie jej profil psychologiczny, dali przystojnego agenta, który bardzo ciekawie powiedział agent Tomek, że on był takim chodzącym Pegasusem, że zanim się pojawiły prawdziwe Pegasusy, on był takim właśnie urządzeniem, bronią, która nagrywała, ale też manipulowała ludźmi. I nie było żadnego dowodu na to, że kiedykolwiek posłanka Sawicka, zanim został wysłany do niej agent CBA, prowadziła jakąkolwiek działalność nielegalną. W związku z tym nie można było jej przetestować, a skoro nie można jej było przetestować, to drodzy Państwo, to tyle. Szanowni Państwo, historia...
Znaczy, Janku, jest jeszcze jedno dodam. To jest również niezwykle ważne po to, żeby przedłużyć tą agonię CBA, to jest po to, żeby CBA liczyło się, opinia CBA przy komisjach powołanych teraz przez opozycję, bo CBA będzie przeciwstawiało się temu, żeby można było poznawać wszystkie materiały bezprawnie zgromadzone przez PiS.
Tak, dlatego trzeba jak najszybciej.
I to bo oni są od tego, że będą przeszkadzali. Toczą się dalej sprawy, CBA dalej ma poważne zadania, zlikwiduje się to, zniszczy i nie można ustalić prawdy.
Tak, dlatego trzeba jak najszybciej, jak najszybciej.
To jest
Dlatego trzeba jak najszybciej przejąć CBA, jak najszybciej odsunąć od stanowiska pana pułkownika, bo on lubi być pułkownikiem, Andrzeja Stróżnego. Tak naprawdę jest to Andrzej Stróżny, były pułkownik albo pułkownik w stanie spoczynku Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Natomiast to jest śmieszne, bo on podpisywał papiery, no.
Jako szef CBA i pułkownik. No nie ma czegoś takiego w CBA, nie ma stopni wojskowych w CBA.
Czyli no, historia bez cenzury, w dobrych empikach, w dobrych kioskach, zemsta syna Napoleona i oprócz tego bandyci Piłsudskiego. Bardzo dobry artykuł o współpracownikach Józefa Piłsudskiego, którzy byli delegowani do bicia, do kasowania ludzi, którzy krytykowali wodza. A teraz Tomek z Wąsika.
Wąsik, posłuchaj, macie bardzo poważny problem kolejny.
Policja i prokuratura, która boi się kontroli, teraz ujawniła portret, zdjęcia i film bandyty usiłującego popełnić zabójstwo wepchnięcia pod pociąg metra w lipcu w Warszawie pary ludzi, kobiety i mężczyzny. Słuchajcie, to, że z niewiadomych powodów wy nie pokazywaliście wizerunku tego człowieka od lipca do teraz, dopiero teraz doszliście do wniosku, że należy pokazać tego człowieka, to ja spodziewam się, że jeżeli zaczną tą sprawę sprawdzać ludzie zajmujący się takimi przestępstwami i szukaniem takich przestępców, będzie wam trudno wytłumaczyć, dlaczego wiedzieliście, że jest gdzieś bandyta, który usiłował wepchnąć pod metro dwoje ludzi, których nie znał. I dlaczego wy żeście nie udostępniali jego wizerunku? To jest naturalne, że ten wizerunek należało udostępnić już jak najprędzej. No, po prostu chodzi sobie po Polsce gdzieś jakiś zwyrodnialec, który chce zabijać ludzi. On nie musi chcieć ich zabijać koniecznie w ten sposób, może robić to innymi metodami. Dlaczego żeście tego nie ujawnili? Ja słyszałem różne teorie, natomiast niewątpliwie, szanowni państwo, wrócimy do tej sprawy. Natomiast Wąsik, wiedziałeś o tej sprawie i to, że żeście jej nie nagłaśniali, nie pokazywali, to ma drugie dno. Będziemy na ten temat jeszcze rozmawiali, bo to jest zagrożenie dla społeczeństwa. Stworzyliście zagrożenie dla społeczeństwa.
Szanowni Państwo. Do zobaczenia.